To witajcie Gramowicze, z tej strony Krzysiek Ogrodnik, Michał Nowicki.
Ciąg, ciąg, wysiasty.
Tak, i dodatek do Sleeping Dogs, kolejny, czyli Zodiac Tournament. Tak, to jest rzeczą, którą zajmujemy się dziś.
Dokładnie. Jedna z moich ulubionych gier ubiegłego roku.
Tak, dodatek jest fajny <laughs> z tego względu, że tak jakby łączy się z główną linią fabularną, więc
Nie wiem, czy nie ulubiona nawet. Już mów. Aha.
tak jakby można go kontynuować na tym głównym save'ie i to wszystko zachowuje, co tam jest.
O.
I on jest stylizowany w takie stare filmy w walki, czyli że jest tam wyspa jakaś tam, turniej, gdzie są
Film. O kurde, ale bajer.
najlepsi gracze, właśnie taki retro filtr na scenkach przerywnikowych.
Aha, ale sam gameplay nie jest, że tak powiem, filtrowany w tym momencie.
Nie, nie.
Nie, no szkoda trochę ci powiem nawet, ale... Will Yun Lee.
No jest właśnie tak, jako Wei Shen.
To słuchaj, no dobre.
<laughs> Taka stara, stara czcionka i tak. Oczywiście dialogi też są takie w takim starym stylu, typu tam czy 25 milionów dolarów to nie jest wystarczająca kwota, żeby sprzedać swoją godność i wiesz, skręcanie karku przeciwnikowi to nie jest nawet blisko, wiesz.
Kurde, no rewela. No.
No szczególnie to jest nowa lokacja, mała wysepka. Z kilkoma misjami. Te misje też można powtarzać, więc tak jeśli ktoś ma na to ochotę, to ten, no tutaj jest kilka postaci, naszych głównych konkurentów. No jest tam główny, tam jakiś miliarder, który organizuje ten turniej i ściąga innych bogaczy z całego świata po to, żeby oglądali, jak inni walczą na śmierć i życie w niebezpiecznych tam konkurencjach i tak dalej.
No tak. Krwawy sport i inne tego typu rzeczy. Klasyk, mówiąc krótko.
No to jest też fajna miejscówka tak po prostu do oglądania, bo tutaj jak widzisz są ludzie, którzy trenują.
Wiesz co, jakiś taki filtrzyk jest dodany. Zauważ, że te brzegi obrazu są tak, wiesz, wyciemnione nieco.
Tak, rogi są, tak. No ale no mają na myśli, nie wiem, te paski, sepie i tak dalej, to poza tym to nie ma. No i tutaj oprócz tego, że są główne misje, są też nowy zestaw tych ołtarzyków. Tutaj na przykład jest jeden, ale już go zebrałem, więc go nie widzę.
Aha, więc go nie ma.
Tak, jakbym go zebrał, to wtedy bym tam miał jakiś bonus. Teraz przejdźmy do głównego, jakby do pierwszej misji, tak, powtórzmy ją po prostu. Tutaj znowu wchodzi ten retro filtr, pojawia się główny tam organizator, który jest oczywiście tym złym, bo zmusza was na walki na śmierć. Gdzie tutaj w ogóle Wei pojawia się na tym turnieju, bo on go zinfiltrować, dostaje sobie.
Ojej, no jak klasyczne, klasyczne oko. Ojej, jakie śliczne po prostu. Tak. Czarne rękawiczki, bo na pewno ma poparzone ręce albo coś innego związane z jakąś jego historią tam gdzieś kiedyś dawno temu.
No tak, no i to on ma zinfiltrować, no nie mogę przeskoczyć. Tak, on ma zinfiltrować ten turniej, dowiedzieć się, co się dzieje, bo policja zaczyna się nim interesować, wiesz, dlaczego, co to za akcja, dlaczego tylu bogaczy zbiera się w jednym miejscu i tak jakby skąd to całe zamieszanie.
No i on tutaj mówi, że muszą walczyć tam na śmierć i życie, ale czempion będzie, wiesz, strasznie bogaty i w ogóle. No i tutaj widzisz tam ludzi, którymi będziesz walczył. Tak naprawdę to dodatek, gdy widzisz tych kolejnych zawodników, to wydaje ci się, że będzie strasznie długi.
Tak, jestem przerażony, kiedy ich widzę.
No ale on starcza tak na 2 godziny i to są tak naprawdę na 2 godziny i nie więcej.
No okej.
No ale jest też tańszy niż ten dodatek zombie, bo kosztuje chyba 460 punktów. No w każdym razie albo 400, ale w każdym razie mniej.
Okej. Czyli dużo nie jest, ale jest fajny, fajny, fajnie stylizowany, wiesz. I, znaczy, wiesz,
Znaczy ja go skończyłem naprawdę z przyjemnością, bo jest czy oni mają dobry pomysł, bo oni robią dużo kiepskich DLC, czyli 16 pakietów strojów i tak dalej, co nie jest jakoś tam.
no oczywiście, no wiadomo, będą tacy, którzy i takie rzeczy kupią, bo są ludzie, którzy kochają ubieranie laleczek.
Tak. Ale gdy robią duży,
Nawet jeżeli nazywają się one, laleczka nazywa się Wei Shen, nie? No.
<laughs> ale robią też duże, tu akurat muszę porozmawiać z moimi tam konkurentami, żeby wiedzieć, kim oni są. No i oni oczywiście mówią, że są strasznie twardymi zawodnikami, którzy po prostu pręty zgniatają gołymi rękami i tak dalej.
No tak.
No i ten dodatek tak jakby jest, łączy się z tą główną linią fabularną. Więc tak naprawdę no, jest to sympatyczna, sympatyczna rzecz, taka odskocznia od głównego tego. Ale wracając do tych DLC właśnie.
O!
To jest tak, że
Znowu ten. Jak był? Nice Dup, tak?
<laughs> no, wracając do tego dodatku, to wiesz, oni mają tak robią dużo tych kiepskich, ale gdy już się wezmą za taki duży, no to właśnie na przykład jest tak jak ten z zombiakami, tak?
<laughs>
On był fajny, bo on był taki, wiesz, stylizowany. To był z pomysłem, tak? Ten też jest fajny, bo też jest stylizowany na stary film, więc jest to coś takiego ciekawego, nowego.
No dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Coś czego nie było. A, no to właśnie ta misja polegała chyba tylko na rozmowie. To kiepsko. No, poszukajmy jakiejś innej.
No faktycznie.
Czekaj, o. Ta powinna być spoko. Też nie chcę odpalać tych z końca, żeby nie zdradzać szalenie rozbudowanej linii fabularnej. O, to jest fajna misja, znaczy fajny kawałek, bo tutaj jest, trochę można sobie pobiegać po tej wyspie. Tutaj trenują ci zawodnicy. I są też umieszczone pułapki po to, żeby oni byli lepsi. Czasem jest tak, że wyskakuje nagle jakaś ściana znikąd i jeśli się nie zareaguje szybko, to można się na nią nadziać, ale no nie jest to jakiś taki straszny, straszny problem.
A. I to po prostu musisz tutaj biec na czas, tak?
Tak, no tutaj na przykład most, tutaj pan sobie wisiał i spadł.
No, no.
No, ale ważne, że mi się udało. Czy ogólnie ta cała... O, to jest spoko ścianka. Cała ta miejscówka nie jest jakoś tam strasznie wielka, ale jest no fajna, tak? Bo raczej takich terenów takich leśnych w Sleeping Dogs nie było zbyt wiele.
No, znaczy dzikich, że tak powiem.
No tak, no więc...
Ono jest bardziej skaliste niż leśne jak na razie.
No tak, no taki powiedzmy no, łono natury.
No zgadza się. Tak na...
Wyspa Kung Fu. No i tak tutaj sobie biegniemy. I też ważne jest też to, że ten dodatek nie dodaje tylko tam nowych misji, ale też dodaje też nowe ciosy, więc
Aha, o widzisz.
tak jakby ci super wojownicy też mają jakieś tam specjalne swoje bossowie, więc oni mają też jakieś takie swoje ataki. Więc trzeba się uczyć ich taktyki.
Których się można później nauczyć oczywiście.
Tak, znaczy no też fajne są te, szczególnie chwytów jest więcej niż było, więc to też tak jakby wzbogaca gołą wersję gry. I tutaj takich walk 1 na 1, czy więcej jest takich walk, gdzie jest po prostu totalny masakra, tak, gdzie kilka osób się tłucze, więc też trzeba uważać, no ale też to w Sleeping Dogs było najfajniejsze, tak, właśnie te walki z kilkoma osobami, to kontrowanie ataków z tyłu i tak dalej, tak, to było super.
No dokładnie, dokładnie, tak gdzie było dużo ludzi. Tak, ja jestem, powiem ci szczerze,
O, a czekaj, o, złapię go, to ci pokażę coś fajnego.
ja jestem chyba najnudniejszym walczącym.
O. Nie wiem, jaki ten przedmiot pełni rolę, tak jakby poza tym, czyli czy on jest jakimś tam stojakiem, albo coś w tym stylu, ale
O. No pewnie tak. No tutaj też można go o gong.
można zadzwonić.
O, jak miło.
No ja pomimo tego, że w garniturze sobie.
No cóż, ja właśnie skończyłem większość. Aha, no już jest, widzę przerywnik właśnie.
No i tu przybiegł jeden z moich przeciwników. Jest właśnie jednym z tych bossów, więc no raczej muszę kontrować jego ataki niż samemu atakować, bo o, no jak widzisz. Tutaj udało mi się uniknąć ostatniego ciosu.
Tak no mówiąc szczerze, ja ci powiem, że prawie cały Sleeping Dogs przeszedłem na kontrach tak naprawdę.
No właśnie, czy w ogóle ten dodatek mnie zaskoczył, bo ja skończyłem całą tą linię fabularną.
Ja jestem.
Ja odpalam ten dodatek, a to wyskakuje komunikat, że moja postać jest za słaba i żebym ją podlewelował. No i wlazłem na to drzewko, zobaczyłem jakby jak to wygląda, a ja miałem większość skilli. No i się zacząłem martwić, że sobie myślę, kurczę, to jakiś dla hardkorowców jest ten dodatek. Ale no się okazało, że sobie dałem radę tą postacią, jaką mam teraz i to raczej tam bez większych problemów. No co prawda tam końcówka jest dość... Oj, no to powiedzmy, no to dałem sobie radę.
Du, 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 du. No właśnie.
Końcówka jest dość ciężka, bo tam jest taka misja, że nie dość, że musisz pokonać wielu przeciwników, to jeszcze ta misja jest na czas. Więc Więc nie dość, że musisz się wyrobić w tym limicie, to jeszcze musisz zatłuc przeciwników.
Aha.
Ale tam jest też zabawna rzecz, bo to jest...
Czyli na samym kontrowaniu już nie pojedziesz pewnie wtedy.
Tak, ale tam jest też taka dość ciekawa rzecz, urozmaicenie, bo to jest w takim pokoju, który jest pułapką. Nie da się z niego wydostać, ale są takie tryby koła zębate, w których możesz wrócić przeciwnika i opóźnić, tak, więc to tak jakby...
Spowalnia jak gdyby pułapkę. No tak, czaję.
No ale i tak trzeba naprawdę jakby to dobrze taktykę rozplanować i raczej nie marnować czasu, bo to naprawdę bardzo, bardzo szybko leci. W każdym razie no, ten dodatek tak jakby gdy mam wybrać, co jest lepsze, czy zombiaki, czy on, to pomimo tego, że ten dodatek jest krótszy, mniejszy i tak dalej, to jednak ten mi się podoba bardziej. Jakoś tak jest sympatyczniejszy.
Znaczy to przede wszystkim jest dla miłośników walki wręcz skierowany, to widać od razu. Pewnie tutaj strzelania za bardzo nie ma ani tego typu rzeczy.
Nie, wszystko jest.
No właśnie, dokładnie, dokładnie. A tego akurat ci powiem nigdy nie było w Sleeping Dogsach za dużo.
Znaczy to jest to tak fajnie zrobione, że się nie nudzi po prostu, a tutaj to jest jeszcze rozwinięte.
Przyznam szczerze, że tylko w momentach, kiedy chciałem podlewelować, po prostu szybko złapać punkty za na przykład, nie wiem, przejęcie kamer czy coś takiego, to odpuszczałem sobie jakieś subtelne metody i po prostu wjeżdżałem w tłum tych gości samochodem.
Samochodem.
<laughs> Następnie poprawiałem ze trzy razy jeszcze. Przy ścianie wysiadałem, wiesz, hakowałem kamerę i tak dalej, ale to po prostu wtedy, kiedy już mi się nie chciało, a potrzebowałem odrobinę właśnie jeszcze, wiesz, punkcików i tak dalej. A tak naprawdę właśnie większość walk, szczególnie takich, no... Najfajniejsze tutaj są walki, które są niespodziewane. A jest kilka takich, gdzie po prostu, wiesz, wchodzisz, rozmawiasz z ludźmi, nagle się okazuje, że dokładnie i coś tam zaczyna się dziać.
Że to pułapka.
No plus oczywiście specyficzni przeciwnicy, bo to jest też podstawa w tym momencie. Czyli jacyś naprawdę mocno dający w kość.
No i też dodatek dodaje tam kilka nowych strojów. Jeśli kogoś to tam kręci, takich właśnie typowo wojowniczych, czyli tam jakieś osłony na pięści, coś takiego. No taki wiesz, MMA style, tak, czyli właśnie jakaś opaska na czoło i tak dalej.
No czekaj.
No i cóż, no, nie wiem, co jeszcze mogę dodać tak naprawdę. No, na pewno też linia fabularna nie opiera się na samych walkach, bo chociaż jest ich najwięcej tutaj, ale jest też takich, zdarza się, że trzeba zrobić coś innego, więc to nie jest też taka totalna, totalna monotonia.
No tak, dokładnie, no bo turnieje jako takie to wiesz, też mieliśmy te podziemny krąg cały przecież w normalnej grze, więc no, gdyby tylko i wyłącznie to powtórzyli, no wiesz, na dobrą sprawę to tak to troszkę wygląda, no nie?
Tak.
Z tym, że tutaj od razu na początku praktycznie masz, wiesz, dość szybko dostajesz tych bossów wszelakich.
Mhm.
Nie masz po prostu, wiesz, tych kolejnych fal jak gdyby, tak jak tam. Ale tak na dobrą sprawę to jest dokładnie to samo. Od hubu do hubu się poruszasz i wiesz, i masz walki, no nie? Z tym, że to jest właśnie to. Wykorzystać ten sam pomysł praktycznie dwa razy, ale umieć go fajnie sprzedać, to jest też umiejętność, a im się to właśnie udało, no wiesz, przez głupią właśnie prostą stylizację na odpowiedni klimat i tak dalej.
No, retro.
Tak, i to wiesz, jara szczególnie ludzi, no, których tak naprawdę ta gra mocno zajarała, tak jak mnie, którzy się wychowali na, wiesz, klasyce kina kopanego i do dzisiaj lubią tego typu klimaty, wiesz, i filmy z Hongkongu, no bo one mają swój, no, niebywały urok i się nie da temu zaprzeczyć, no. Poza tym, jeżeli chodzi o kwestie komediowe, choć często bardzo prostackie, są dużo lepsze niż wiele amerykańskich komedii dla młodzieży. Sorry.
No tak. Ojej, coś twardy jest ten boss.
No jest, jest. Bossy takie bywają. No i go no, na ziemi go kopać, kopać, kopać.
No i to jest chyba już finish.
No.
No i po nim. A jeszcze tu się chłopaki tłuką. No ale z nimi szybko poszło. Wszyscy?
No ci też byli tylko do dokończenia, tak po prostu.
Bo już wszyscy, chyba już nikt nie wyskoczy.
Tam jeszcze na górze jakaś widownia.
Tak. No dobra, no to już tutaj jakby dodatek w pigułce ogarnięty.
Dokładnie. Jeżeli wiecie, czego się spodziewać, jeżeli lubicie walki wręcz i wam się to bardzo podobało w Sleeping Dogsach, a nie znam ludzi, którym się to w Sleeping Dogsach nie podobało, czy może i tacy są, ale są dziwni w tym momencie naprawdę.
Tak. Tak.
Nie ufajcie takim ludziom, którym się walki nie podobają w Sleeping Dogsach.
Czy to nie kupujcie zestawów ciuchów, kupcie zombie i ten dodatek i będzie fajnie.
Dokładnie. Szczególnie ten.
No, jak dla mnie ktoś wyzwania.
Dokładnie.
Więc <laughs> dziękujemy.
No. Kończymy w takim razie.
Tak.
No,